Jak co roku, tradycyjnie w naszym domu kisimy kapustę. Do kapusty potrzeba nam będzie ziele angielskie, liść laurowy i sól niejodowana. Na każdy kilogram kapusty przypada osiemnaście do dwudziestu gram soli. Dlatego na dziesięć kilogramów kapusty mamy odważone dwadzieścia gram soli. Co niektórzy nie lubią dużo marchewki, my akurat marchewkę uwielbiamy, dlatego jest jej więcej. Kapustę kupujemy już poszatkowaną, można poszatkować samemu. Aczkolwiek trzeba mieć do tego odpowiedni sprzęt. Sypiemy dwie garście kapusty, jeden do dwóch liści laurowych i dwa, trzy ziarka ziela angielskiego. Zasypujemy warstwę solą i marchewką. Całość ubijamy tłuczkiem lub ręką. Ja robię tradycyjnie to ręką. Staramy się ugnieść, ugnieść, aż zacznie puszczać soki. Trzeba użyć przy tym sporo siły, dlatego jest to bardziej praca dla mężczyzn niż dla kobiet. Kiedy kapusta puściła soki, sypiemy kolejną warstwę. Kapusta, dwa liście laurowe i trzy ziarka ziela angielskiego. Odrobina soli, marchwi. Można również dodać kminku. Wtedy kapusta jest zdrowsza, wytwarza się więcej witamin i nie jest tak, nie wytwarza tak dużo gazów w organizmie. Aczkolwiek smak kminku trzeba lubić.
O, tak wygląda zgnieciona kapusta i zaczyna puszczać soki już w sobie. I tak układamy warstwami, aż cała nasza kapusta zostanie wrzucona do beczki. I przyszła pora na ostatnią warstwę. I uciskamy, ugniatamy, tak żeby puściło dużo soku. Tak przygotowaną kapustę zakrywamy talerzem i warto docisnąć słoikiem z wodą lub czymś takim ciężkim. I odstawiamy, zakrywamy ścierką i odstawiamy na trzy do pięciu dni, w zależności od temperatury otoczenia, w jakim kapusta przebywa. U nas jest bardzo ciepło, także trwa to trzy cztery dni. Gdyby było w chłodniejszym miejscu, pewnie trwałoby to dłużej. A tak właśnie wygląda nasza kapusta nazajutrz. Kapustę należy codziennie odkrywać drewnianym łyżką, drewnianymi rzeczami ogólnie, poprzebijać, żeby odgarowała.
Żeby wszystkie gazy z dołu wyszły do góry. Po trzech, czterech do pięciu dniach, jak kapusta będzie kwaśna, pakujemy je w słoiki, ją w słoiki i odkładamy do chłodnego miejsca, najlepiej do piwnicy.